Przyjechaliśmy na magnes. Zaczynamy od starego, rozebranego już dzisiaj mostu. Widać, że droga była uczęszczana. Tam mamy jeszcze taką śluzę. Rzeka nie jest zbyt głęboka, w razie czego można wejść, tylko że jest uregulowana, ale mam nadzieję, że w takim miejscu pod mostem coś wyciągniemy. Jest pierwszy fant, a tam jest coś dużego.
Polowanie czas zacząć.
Jak go pociągnę z prądem, to on, wiesz, będzie lepiej zbierał. To go normalnie przesuwa po dnie, nie?
Mhm.
Tu coś się haczy.
Tam gdzie ty stoisz właśnie ten... Coś ciężkiego tam jest.
Ja to chyba widzę, to jest jakiś beton z prętem.
A.
Liczyłem, że będzie lepiej.
Może się przeniesiemy tam dalej na tą zaporę, co?
No tak myślę, ale ja bym tak szedł potem tutaj. Dobrze, że chociaż jedna ocalała.
A.
Wahałem się.
Co, ciepło?
Tu jest milion zaczepów, nie? Bieda, nie?
No, ja myślę ten, pójdziemy tu do góry, wyjdziemy i pójdziemy tutaj do góry tą ścieżką, myślę, że co kawałek będzie coś takiego, wiesz, w stylu takiego,
No może się kawałek przejść.
No.
Chyba że potem się cofniemy najwyżej tam w stronę tych mostów, nie?
No. Takie zapory mi się widzi, że tam będą co kawałek, nie?
No na pewno, bo to jest jednak było regulowane, nie?
No, spróbujemy, wiesz, tu w górę Jo.
W paru miejscach się ten.
To najwyżej się cofniemy w dół.
Przynajmniej jedna noga będzie mokra, nie? Może być. Dawaj tu, ja ci gumiaki rzucę. Jo, to jest najbezpieczniej.
Zwiedziliśmy dzisiaj sporo rzek. Liczyłem na to, że będzie naprawdę fajnie. Niestety okazało się, że rzeki są bardzo mocno wyczyszczone przez maszyny. Praktycznie nic nie wyszło, oprócz w sumie 10 groszy w dwóch pięciogroszówkach. Stwierdziłem, że wyruszę jeszcze na godzinkę, półtorej na plażę. Może coś uda się znaleźć. A w sumie mam blisko, bo może 15 minut tutaj maszeruję w to miejsce, więc taki szybki wypadzik, żeby coś dograć, żeby odcinek był jednak trochę ciekawszy. No, wędruję sobie przez lasek. Za chwilkę jestem na miejscu. Morza nie słychać, także fajnie powinno dać się poszukać między kamieniami, tak jak w poprzednim odcinku. Tym razem jesteśmy od latarni w drugą stronę, czyli w stronę Władysławowa. No i zobaczymy, co tam wyjdzie. Do zobaczenia za chwilę. I zaraz z pierwszej dziurki takie coś. Jakaś góra od puszki. Ale nie rdzewka. Fajnie. Już to wstępnie namierzyłem. Jakieś duże żelastwo. Albo nie duże, a drut. Za to chociaż, kto wie, może być spore. No, wyciągniemy. Nie wyciągniemy, bo zobaczcie, tutaj jest beton. I to jest po prostu drut od zbrojenia. Tam w górze są armaty. Jest bardzo dużo starych, porzuconych bunkrów, jakichś takich rzeczy, fortyfikacji i problem polega na tym, że one sobie tutaj po prostu z klifem razem zjeżdżają na plażę, a później w plaży znajdują się takie różne cuda. Tam dalej będzie tego więcej, pokażę wam. O, i taka znajdka. Masakra. I są druciki z poprzedniego odcinka. Czyli minęły falochron i tutaj też się pojawiają. Spójrzcie na to. Nie dość, że drut, to gratis guma od gaci. Masakra. Na oko wpadł kapselek, ale nie o to chodziło. Zobaczcie, pojawiają się te wszystkie rzeczy, które były ukryte pod śniegiem. I wymyśliłem już, że wpadnę sobie z latarką, żeby poszukać bursztynu.
Może jeszcze dzisiaj, ale raczej chyba jutro. No, wejdę sobie też tutaj do wody, gdzieś stoją wędkarze. Między tą wysepką jest taka jakby mała, mała rzeczka, małe jeziorko. I tam też można będzie poszukać bursztynów. Wiem, wygląda pięknie jak sreberko. Niestety to jakieś zapięcie do czegoś zaciskane takie z aluminium. O tym właśnie mówiłem. I co kawałek wystają jakieś takie betonowe elementy umocnień. Jest tego tutaj naprawdę mnóstwo. I bardzo ciężko się przez to też szuka. Trzeba bardzo dobrze słuchać i wybierać małe sygnały. O, i udało się coś między tym wszystkim wybrać. Z takiej dziurki. Zacząłem grzebać w takich kamieniach. Trochę przypomina to takie chodzenie po Tamizie. Fajny sprawdzian. Kiedyś się tam wybiorę i zobaczę, co można tam znaleźć. Była łuska, teraz jest drut kolczasty. Przed chwilą była taka mała blaszka, nierdzewka, a teraz takie coś wbite między kamieniami na sztorc. Z takiej dziurki, dosyć głęboko pod kamieniami, czyli pewnie starsza rzecz, wyszła przynęta wędkarska. Wiem, że tutaj się takimi czymś sobie wędkarze łowią. Jakiś cięższy metal obrobiony miedzią, bo się odrywają takie kawałeczki. No i nagrywamy podsumowanie. Najciekawszy fant łuska. Ciekawe, czy przywędrowała z morza, czy gdzieś po prostu została w okolicy wystrzelona. No a tak to śmieci. Dużo niebezpiecznych przedmiotów. No i jeszcze ta przynęta na ryby. To taki ciężki kawałek blachy z odrobiną miedzi. No dobrze, to do następnego. Następny film prawdopodobnie będzie o bursztynach. Zresztą zobaczycie. No i działamy dalej.